Dzień dobry, dzień dobry w ten piękny wtorkowy poranek, drodzy Państwo. Termometr w domu mi pokazuje, że na zewnątrz jest minus 3 stopnie, tylko minus 3 stopnie. Czemu tylko? Bo mamy luty, pamiętajcie o tym, czyli mamy zimę. Do wiosny zostało jeszcze pewnie z 50 albo trochę mniej niż 50 dni, także musimy wytrzymać. Miejmy nadzieję, że ta wiosna pojawi się szybciej. Drodzy Państwo, nie zaczniemy dzisiaj od wschodu, tylko zaczniemy od Turcji i od Syrii. Ogromna tragedia, nie wiem, czy wczoraj oglądaliście wiadomości. Z danych, które mam sprzed paru godzin, to ponad 2800 budynków, które uległo zniszczeniu, powiedzmy sobie szczerze, zawaleniu. Widziałam wiele takich filmików publikowanych na Twitterze. Te bloki, te wieżowce składały się jak domki z kart. Jeżeli macie życzenie zobaczyć, to napiszcie do mnie, a ja Wam podeślę. Bilans w ofiarach sprzed 8 godzin to jest ponad 3700 osób zabitych, ponad 17 tysięcy rannych, przy czym powiedzmy sobie szczerze, ten bilans będzie rósł z godziny na godzinę. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tam jest ogrom wstrząsów wtórnych, które mają siłę około 5 w skali Richtera, to jest bardzo dużo. Dodatkowo informacje o kolejnych trzęsieniach ziemi pojawiły się w Nowym Jorku i w Tajwanie, także trzęsie się cała ziemia. Wczoraj jeszcze podano, bo nie wiem też, czy to wiecie, że oprócz Syrii i Turcji doszło do trzęsienia ziemi też o dość silnej magnitudzie w Kazachstanie, czyli w miarę blisko do właśnie tych dwóch państw, które najbardziej ucierpiały w wyniku tej katastrofy. No dobrze, to teraz wróćmy do wschodu. Białoruscy propagandyści twierdzą, że Polska przygotowuje się do ofensywy zbrojnej przeciwko Białorusi. Wczoraj na Telegramie opublikowali Rosjanie wiele przychylnych komentarzy dla narodu tureckiego. Oczywiście wspierali Syrię w swoich słowach, ale ganili Turcję za pomoc dla Rosji. To ganienie Turcji to nie były słowa, wiecie, źle robią, tylko to było życzenie śmierci. Polska już niedługo rozpoczyna budowę 200-metrowego płotu przy granicy z Rosją, to znaczy przy Kaliningradzie. Płot ten będzie wyposażony w monitoring i kamery. Wywiad ukraiński twierdzi, że przy najbliższej ofensywie, która ma już się niedługo rozpocząć, Rosjanie wykorzystają od 300 tysięcy do 500 tysięcy zmobilizowanych poborowych. I taka ilość żołnierzy pozwoli im jednocześnie uderzyć na Donbas i Zaporoże. Natomiast wczoraj Ukraińcy podali też, że oni mają w chwili obecnej 700 tysięcy żołnierzy zmobilizowanych i mobilizują teraz 2 miliony obywateli do dalszej walki z Rosją.
Rosjanie nie mogą czuć się już bezpieczni. Około 150 km od Moskwy eksplodował dron. Do tej pory Ukraińcy nie przyznali się do dokonania tego ataku. Rosyjski ambasador w Austrii powiedział dla dziennika Izwiestia, że Austria jest nadal ogromnym partnerem dla Rosji, ponieważ niewiele firm austriackich wycofało się z Rosji. Pamiętajcie o tym, przejeżdżając albo nawet omijając Austrię przy waszych wakacyjnych destynacjach. Antonio Guterres, czyli szef Organizacji Narodów Zjednoczonych, stwierdził, że świat zmierza w kierunku wojny na szeroką skalę. Rosyjskie służby zatrzymały Rosjanina, który był mocno pod wpływem alkoholu, a próbował dokonać kradzieży ciała Lenina z mauzoleum oczywiście. Amerykański generał podał agencji Reuters, że balon szpiegowski, który został zestrzelony nad północną Montaną, miał ponad 200 stóp wysokości, bardzo duży ładunek, który odpowiadał ładunkowi odrzutowca, ważył ponad kilka tysięcy funtów i najprawdopodobniej miał środki wybuchowe, które miały dokonać samowybuchu w momencie, gdyby coś temu balonowi miało zaszkodzić. No to teraz krótko, drodzy Państwo, o Polsce. W 2020 Michał Dworczyk napisał w mailach, w tych mailach, które zostały odkryte przez nie wiadomo kogo, i w jednym z tych maili napisał do Mateusza Morawieckiego, że jest zwolennikiem współpracy z Ruchem Narodowym. Wyborcy PiS ponoć są rozgoryczeni aferą Willa Plus. Ponoć dla nich to cios w samo serce. Kupujecie wędlinę z Sokołowa? To na następny raz zastanówcie się przed dokonaniem zakupu. Onet opublikował artykuł, w którym pod tytułem Droga na rzeź, myślę, że sam ten tytuł chyba świadczy o tym, co jest w tym artykule. Wykręcanie ogona, bicie wielokrotnie po głowie, znęcanie się nad krowami, które są ranne. Więcej oczywiście w artykule Onetu, także poszukajcie, jeżeli jesteście zainteresowani. Jak będziecie szukać wędliny w sklepach, omijajcie Sokołów, bo to właśnie tam doszło do takich znęcań się nad zwierzętami. No i drodzy Państwo, miła rzecz na koniec wiadomości. Polacy mają 3 ciasta w rankingu w dziesiątce najlepszych ciast na świecie. Oczywiście przoduje sernik, także zachęcam Was do tego, żeby dzisiaj go zjeść. Do zobaczenia później. Życzę Wam miłego, cudownego, przemiłego i w ogóle najlepszego dnia. Uważajcie na siebie i otaczajcie się, pamiętajcie, tylko wspaniałymi ludźmi. Do zobaczenia.